Chciałabym jeszcze krótko wyjaśnić kilka kwestii związanych z poprzednim filmikiem o immunoglobulinie anty-D. Pierwsza rzecz. Dlaczego barany? I skąd one się wzięły? Chodzi o wyrażenie, ono już właściwie wyszło z obiegu, ale nie jest niepoprawne. O polskie wyrażenie, <clears throat> polskie, ale zaczerpnięte z języka francuskiego, revenons à nos moutons, czyli wróćmy do naszych baranów. To znaczy wróćmy do tematu. To jak się zboczyło, ale <laughs> zboczyło z drogi, a ja mam, mam skłonność do dygresji. Druga sprawa. Oh, widziałyście, co ten człowiek, lekarz, robił temu biednemu fantomowi? No po prostu miałam ochotę ciskać komputerem, jak to zobaczyłam. Ale mówię, dobrze, zobaczcie, o co chodzi, o co chodzi w aktywnym prowadzeniu porodu. Jakie to jest, jaki to jest koszmar po prostu. Najpierw zacisnął pępowinę, jeszcze zanim urodziło się łożysko, tak, że przypadkiem ta krew nie wróciła do dziecka, no bo co to by było, gdyby dziecko otrzymało z powrotem swoją krew, która z niego wypływa tylko na czas porodu, żeby było mniejsze. O krwi pępowinowej też będzie materiał. Po co, po co łożysko ma zmniejszyć swoją objętość? Niech będzie trudniej jej kobiecie urodzić, zwłaszcza jak leży na plecach i rodzi pod górkę. No i wreszcie mnie się w ogóle wydawało, ale nie jestem pewna, że on tam przecinał niby tą pępowinę, tak to wyglądało. Czyli też, no w sumie jak zacisnął, to już nie ma znaczenia, no ale oczywiście to zmusza dziecko do wzięcia szybciej pierwszego oddechu. Nie poczekał, aż przestanie tętnić, bo dopóki jest łożysko w kobiecie, to, to, to pępowina często tętni, a nawet jeśli nie, to i tak warto <laughs> poczekać do porodu łożyska, żeby mieć sto procent pewności. A no i druga kwestia, to chyba jeszcze bardziej mnie szarpało, jak na to patrzyłam. Ciągnął za pępowinę. No straszne. Z tego się właśnie biorą krwotoki. Ten filmik jest świetny. Ten, ten właśnie, gdzie jest pokazany na fantomie. Tylko powinien mieć wielki napis. Tak nie robić. Ach, no i at last but not least chciałabym rozwinąć to, co tam um, pokazałam krótko badanie na temat wpływu tiomersalu na autyzm u dzieci. I zdecydowałam się pominąć już tą kwestię, bo już nie miałam siły montować tego filmiku. A, ale chcę Wam powiedzieć, że z tego bana- to, co odkryto w tym badaniu, to, że u dzieci autystycznych jest nadreprezentacja matek z R H ujemnym. To znaczy, jak zbadano grupę dzieci z autyzmem i grupę no po prostu kontrolną, taką przypadkową, tak, czyli reprezentującą ym, populację, to w, normalnie w populacji jest tam troszeczkę ponad czternaście procent No właśnie tych matek z, z R H minus, tak? Ja mówiłam w ogóle o piętnastu procentach, bo tak wszędzie czytałam, ale tu, tu wyszło czternaście w tym badaniu z hakiem. A wśród dzieci autystycznych, znaczy nie wśród dzieci autystycznych, tylko wśród matek dzieci autystycznych to ponad dwadzieścia osiem procent. Dwukrotnie więcej. I, i sprawdzono, wszystkie te kobiety przyjęły w ciąży immunoglobulinę. No i co? Opłaca się mieć subskrypcję? Kto ma subskrypcję, ten się dowiedział, a kto nie ma, ten niekoniecznie.